Siemanko ziomeczki. Dzisiaj... Dzisiaj odcinek jak odcinek, żartuję. To będzie wybuchowy odcinek, gdzie będzie dużo śmierci, dużo zwycięstw i wszystkiego.
Chyba jedno zwycięstwo tylko.
Dobra. Ze mną jest Erobrine dwa zero zero. Na tym koncie jego no i jakiś gościu przychodzi, Sky Warrior.
Ja... O, nie, to jest fan, to jest twój fan.
No.
Ogląda twoje filmy, on wie.
Yy, <laughs> fani, możecie być tak jak oni i zostawić suba i łapkę w górę i dzwona dupnąć. I ten. Dzisiaj gramy w Skywars. I dopóki nie wygramy...
Tak.
Ja, nie, jak wygramy, to odcinek się kończy. Proste? Proste.
Wow, ale faza.
Tutaj fani przychodzą, oni, oni już zostawili łapkę w górę, a czy ty już zostawiłeś łapkę w górę? Dobra, idziemy do gierki. Nara.
Wow.
Wygrane.
Ja robię dziesięć K D.
Dobra, widzowie. Lecimy, dude. Dobra, jak wygramy w pierwszej gierce, to, to wszystko przez Erobrine, że taki odcinek krótki.
Lecimy, dude. No, bo się nauczył budować Erobrina, normalnie. Jak spadnę, to będzie beka.
Budować to możesz w Fortnite się nauczyć budować.
Jak spadnę, to będzie beka. <laughs>
Widzowie chcą, żebyś spadł. Moje.
Zostaw moje diaksy.
Moje.
E, siad.
S? Masz klatę. Sorry, bo mi czasem laguje ten. O, o! <laughs>
Zestresowałeś mnie!
No i teraz zostałem sam i wygram to.
Zestresowałeś mnie.
Jakby co, to sorry, bo mam troszeczkę lagi, widzowie. Ale wybaczycie.
Chłop mnie zestresował mnie.
Hmm. Tak sobie mów. Widzisz, ja umiem tak. O.
Ale shit.
Lepiej patrz, czy mnie nie dojeżdżają. No i mam tak samą klatę.
Dobra.
Drugą. I komu mogę dać?
Dobra. Ja normalnie gram w tą grę. Może na Bedwarsach będę tak próbował.
No, nawet w Warsach nie zginiesz.
<laughs>
Eee, po co mi to?
Dobra. Na środku e, są diamentowe klaty.
Nie no, żelazne.
Uważaj, to jest dwóch. Oni są w teamie.
Ło, mam ale... Lecę, dude.
A.
Lecimy, dude. Lecimy, dude. Iś.
Aha, ile to ty, ty wybucha?
Siema. Nie wiem.
O, dobra, sfokusowali się na innego.
No, specjalnie tak zrobiłem.
Kurna, no jak ich tu zabić, co nie? Ten niebieski. Patrz. On jest moim tym. Fuck, shit, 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 shit. O cholera, chyba F.
Aha!
F on the chat. No. No, panda.
A, ta nad tym, no to kot. Fajna. Kot masz taką.
A, co zrobiłem? O, widzowie, napiszcie w komentarzach, co sądzicie o awatarze.
Okej.
Lepszy od Erobrine?
A jak będą?
Znaczy, Erobrine, to już Erobrine, przepraszam.
R.
To już on, to jest on.
R. Jeśli przestaniesz mnie wyzywać, to dam ci miecz. Chcesz?
Jaki miecz?
Żelazny. Żelazny.
O mój Boże.
Wow! Aha, ale scam. Nie mogę tego zebrać, bo to jest trochę, po, trochę poza tym.
Już mam. Już mi niepotrzebne.
A ja mam, a ja mam diamentowy.
No i super. Bo zabrałeś mi moje diaksy.
No i...
A tu mam kolejnego. O, ja mam diaksowe spodnie. No dawaj.
A ja mam klatę.
O, i diaksowe buty. Zenchantowane jeszcze.
O, ja diaksowy hełm.
Kurna. O, i ja diaksowy miecz.
Dobra, łatwo.
Ej, weź, bo ja nie mam żadnych bloków do budowania.
Serio?
No.
Zaraz się do siebie dobuduję.
Próbuję wykopać, ale nie wiem ten.
Dobra, idę. Kurde, boję się robić w ten sposób, nie będę robił. Mam za dobre ity.
No popisz się, popisz się.
Nie, mam za dobre ity.
O cholera.
Masz. Tylko nie spadnij. Jesteś do tego zdolny.
Mam dla ciebie te.
Mam dla ciebie spodnie, mam już cały diamentowy, więc możesz sobie dawać.
Ja już mam spodnie. A masz już cały.
A. No, już ci sobie dawaj.
Ej lol, jak się niszczy redstone, to się dostaje serduszka.
Co? Ale fajne.
No.
Ej, to pogu.
Ja już mam dużo serduszek. To już wiem, dlaczego oni mają tak dużo serc.
To ja rozwalam redstone. Ja pierdzielę, ale serio pogu.
Widzicie? I co gdyby nie ja? I co gdyby nie ten mózg Einsteina?
To byśmy byli kozakami, bo rozwalałem ich bez serduszek.
Hm. Patrzcie widzowie. Napiszcie w komentarzach, żeby już nie oszukiwał tak.
E, mam dla ciebie, e, tak, wszyscy, prawie cały set oprócz hełmu.
No ja potrzebuję tylko klatę i hełm.
O to chodź, te, te klatce ci rzucę.
Czekaj, serduszka zdobywam.
Ja mam trzy, cztery.
No ja też już mam pięć.
A. No to dawaj tam, ho, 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 klatę.
O, dawaj klatę.
Masz. Masz.
Mam klatę.
No i git.
Dobra.
Aha, pięć to maksimum, ale scam.
No. Ale zawsze coś. Tu jest chłop.
Gdzie?
Tam, diaksowy.
Ja na... Ja na tak, ja już jestem na środku, byku.
Dobra, ja też. Kurna, i po co im kolejny diaksowy miecz? Wytyfy. Dawaj go, dawaj go na środku.
A, to ty.
A nie, to skrzynka. Dawaj tą skrzynkę. Klepiemy skrzynkę video. Jeśli zniszczymy skrzynkę, odcinek się kończy. Heh. O dobra, mam żelazo zenchantowany hełm. <laughs> Oddychanie jeden. Top dziesięć przydatnych enchantów. <laughs>
Oddychanie jeden. Ja.
O dobra, mam. Mam ten hełm.
No i git. No to mam tą zbroję. Obaj.
No, jeszcze mam buty na powalne podanie.
Dobra, nice. Mam najlepszy miecz w tej grze, czyli e, Sharpness, e, no ostrość dwa na żelaznym.
Kurna. Żółty, żółty, żółty tu idzie.
Co tam?
A czy to ty?
A żółty to my!
A to ty. <laughs> Wiecie widzowie, ja tak wiedziałem, tylko powiedziałem specjalnie, że się on przestraszył. Są niebiescy, czerwoni, zieloni.
Ta, ta.
A, mam faktycznie.
No, gdzie no. Zabrałem znowu. No, gdzie no. Ten, e, tam są chłopi.
Dawaj, dojeżdżamy ich.
Ich?
No. Bo to ostatni, ostatni to są. Kurwa. Ale parkurzysta to jest. Ja dupia. Tamten spadł niebieski. A to on spadł, to został tamten.
Dobra, sobie.
Zeskoczył. Okej, koniec odcinka, widzowie.
Łatwo. Łatwo.
Krótki odcinek, zero fragów challenge.
Aha, to co? Patrz, o.
No to koniec odcinka, zero fragów zrobiłem.
Dzień.
Myślałem, że to będzie trudniejsze.
Ja tak, o, trochę ludzi tu.
No. Fani przyszli, a my kończymy odcinek. Ta, co w bikini paraduje tutaj.
Bez kitu.
Dobra, to koniec. To przez Erobrine taki krótki odcinek.
Bo jestem za dobry.
Piszcie w komentarzach, że... O, wywaliło Erobrine.
O.
Więc... Już bez Erobrine końcówka. Koniec odcinka takiego bożego. Dobra. Zostawcie łapkę w górę, dzwona dupnijcie, suba też, bo żeby dzwona dupnąć, to musicie zostawić suba i... Nara. Pożegnaj się, Erobrina.
Elo, elo. Światów mówię.
<laughs>